Cześć, witajcie z tej strony Manchu, to jest kariera Manchester United w FIFA piętnaście. Będą w tym tygodniu jeszcze dwa odcinki, czyli środa, piątek, niedziela. To już dla was, żebyście nie pytali, kiedy będą następne. To wam rozrysuję mniej więcej. Jako że jadę na I M, tak, będę na I M, ja muszę nagrać troszkę do przodu. I stąd też właśnie teraz nagrywam całe, wszystkie odcinki do końca tygodnia. No, ciężko jest, ale damy radę. Przynajmniej mecz pucharowy z Leeds. I wyjdziemy troszkę inną formacją, troszkę innym składem. Zobaczymy, jak to się e, wszystko potoczy. Jeszcze zamiast w sumie, e, Ronaldo dałbym szansę Januzajowi i zagrałbym Blacketem zamiast troszkę zmęczonego Laporte oraz może, może, e, dałbym pograć, e, Powellowi za Pogbę. O, takim składem wychodzimy na Leeds United. E, tutaj się jakby ktoś nie zauważył, jakbyście nie widzieli, chcecie się dokładnie przyjrzeć. Pereira wszedł, do którego dużo osób prosiło. E, Powell, e, Blackett, no Rooney na N C, Januzaj i Iturbe. Młody dosyć skład, wydaje mi się, Decha oczywiście na bramce, bo Valdeza jeszcze nie mamy, a myślę, że jemu akurat w tym meczu mógłbym dać wtedy szansę, ale ja zakładałem tą karierę, zanim jeszcze Valdez był piłkarzem United, więc tak jakby jego po prostu tutaj chyba w bazie piłkarzy samych też po prostu nie ma, tak mi się wydaje, więc cóż. Dobra, mało ważne, ruszamy z meczem z Leeds, gramy na wyjeździe, wyjdziemy sobie w czerwonych strojach, bo myślę, że będzie ok, nie będą się mieszać. Gramy na poziomie legendarnym, East Point Arena, bezchmurnie minut pięć, zaczynajmy.
Witam Państwa, Dariusz na komentatorskiej
Puchar Capital One, East Point Arena, Leeds United kontra Manchester United.
na spotkanie pucharowe, które zapowiada się naprawdę interesująco.
Um, głośno, może inaczej, inaczej, inaczej wam to spróbuję przedstawić. Ogólnie te dwa zespoły nie żyją ze sobą w zgodzie, z tego co ja kojarzę. E, więc tak jakby troszkę, nie wiem, derbami tego może nie na... Chociaż w sumie. Tutaj moja wiedza może wyjść, oczywiście mogę się mylić. Ja wszystkiego też nie pamiętam, ale jeśli dobrze pamiętam bez sprawdzania w internecie, to właśnie Leeds United są, e, przeciwnikami Manchester United, takimi zagorzałymi. Skład Leeds tutaj już nie zdążę przeczytać, ogólnie w pucharach mam z tym problem, bo to dosyć szybko znika. E, tak więc sobie odpuszczę. Za chwilę powinna się pojawić skład też Manchester United. E, tutaj też zobaczycie, że zmieniła się oczywiście formacja, wychodzimy już w cztery trzy trzy. Troszkę też inny skład niż na ligę, no to wam już pokazywałem. E, jestem ciekaw, jak Pereira sobie poradzi na S P, Nick Powell na S P, Januzaj z Iturbe skrzydła. Może być ciekawie. Okej, zaczynajmy. Mam nadzieję, walczmy o awans. No i Pereira przy piłce.
Pereira.
Długa do Iturbe, wow!
Dobre, ofensywne.
Iturbe i jeden zero. Pereira. Ale piła od Pereiry. Wow! Ej, tego Pereira, Pereira to chyba awansuje niedługo do pierwszego składu, tak na dłużej. Zobaczymy, jak sobie będzie radził z nieco cięższymi przeciwnikami. No ale tutaj trzeba przyznać,
Innego końca.
Że ładna piła. jeden do zera dla Manchester United. Kolejny gol w tym sezonie już Iturbe. No. I pomyśleć, że go chciałem sprzedać, no. Pereira. Karny! Tak jest. Rzut karny dla Manchester United. I do niego podejdzie Pereira. Tak, wydaje mi się, że to byłoby najlepsze w tym momencie.
Substitution going on is number twenty-two.
Zasłużył. Nie będzie strzelał tego Rooney, tylko właśnie Pereira. Chociaż z drugiej strony Rooney. Czy warto sobie robić nerwówkę? Wątpię, żeby oddał Pereirze. Więc po prostu strzelimy Rooneyem.
Pewny strzał.
Oh yeah, nie do obrony.
I żadnych szans w tym uderzeniu.
Chociaż troszkę przesadziłem, to trzeba przyznać. No ale takie karne są nie do obrony, więc...
Bramkarz nie miał szans. Bardzo dobre uderzenie. Do rzutów karnych trzeba mieć stalowe nerwy i dużo pewności siebie.
A.
Obejrzyjmy
Przyznaję, troszkę zepsułem ten strzał. On ma lecieć tak jakby zahaczać tą górną siatkę, tak delikatnie to ma wpadać pod poprzeczkę. Um, znaczy minimalnie dosłownie pod poprzeczkę. Nie ma w nią trafić, ale minimalnie pod poprzeczkę. No to troszkę zepsułem, przyznaję. No ale czy to ważne? dwa do zera. Wayne Rooney. O.
Panowie, tak się nie gra.
O nie!
Na skrzydle.
Fuck, karny. Nie ma? Przecież tam był karny. Dobra, nieważne. Nani. Ta akcja nie może być do bani. Nani. And he finds Wayne Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney.
Się pokazał.
Rooney!
Manchester Brawo!
I dwa do zera. Zabójcza kontra Manchester United. trzy. trzy do zera. Zabójcza kontra Manchester United.
Jest skuteczny. To jego drugie trafienie. Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
No. Bardzo fajna kontra.
Stop for
I teraz zmiana. Wayne Rooney właśnie sobie zszedł, a na boisko wchodzi Robin van Persie
Percy.
Te dwa zespoły chcieli
oraz Juan Mata. Juanito, wygraj główkę. <laughs> Dobra, to było na tyle, moi drodzy. Wybaczcie, że jeden mecz, naprawdę, wybaczcie. Wiem, że ciągle piszecie mi w komentarzach, że będą dwa trzy.
Game of football. Now enjoy.
Będą, tylko muszę to sobie troszkę ułożyć. Ten odcinek, mam nadzieję, będzie dłuższy przez to, że troszkę się działo w meczu. Do tego muszę nagrywać do przodu, żeby mieć te odcinki rozłożone dla was na kilka dni, żeby codziennie coś było. Dlatego dzisiaj będzie jeden mecz, ale w następnych będą chyba po dwa lub trzy, to jeszcze zobaczę. Przy okazji chciałem oddać ten puchar przede wszystkim też, bo tutaj mamy Capital One, a teraz wracamy do Ligi i Ligi Mistrzów. Tak więc już teraz zapraszam was na piątek na karierę Manchester United i na niedzielę. Um, tak. No. Tak więc to było na tyle. Jeśli wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z karierą, najlepszą karierą na YouTube i w ogóle, w sensie żartuję, bo tylko niektórzy tak mówią, ale zawsze coś, nie? To kliknijcie subskrybuj. No i cóż, zapraszam na fanpage'a. To tyle. Trzymajcie się. Na razie.